Hej, hej, hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon Black dwa. Zwycięzcą e, Who's That Pokemon w odcinku czwartym został Debrzoza kropka P L, który poprawnie, jak większość osób, zidentyfikował tajemniczego Pokemona, którym był Cradily. Więc dzie- dziękuję, gratuluję, pozdrawiam i tak dalej. A w odcinku piątym był to Marcin jeden osiem pięć zero zero, który zidentyfikował Happiny, więc również pozdrawiam. Jednocześnie pragnę powiedzieć tylko, że w razie gdybyście mieli wątpliwości, to ja wybieram osoby losowo. Tak jak z shoutoutami było w White, tak tutaj po prostu e, sobie e, wybieram. Tylko miejcie też na uwadze, że ja biorę pod uwagę tylko e, poprawnie napisane nazwy Pokemonów, bo tam ktoś pisał kradyli i jakieś tam kradli, <laughs> więc tego nie brałem pod uwagę, żeby już nie było za dużo tych osób, więc też miejcie to na uwadze. Dobra, w ostatnim odcinku na końcu doczłapaliśmy do Virbank City, gdzie znajduje się druga sala i em, kompleks Virbank, gdzie prawdopodobnie dzisiaj złapiemy aż dwóch nowych członków drużyny, więc będzie fajnie, ale idźmy dalej i poczytajmy co o Virbank. E, miasto mm, spadającej mgły i wznoszących się gwiazd. Jeszcze zrozumiecie, o co z tymi gwiazdami chodzi, ale idźmy. I cóż to takiego? Roxy, nie próbuj mnie powstrzymać! Idę do Pokestar Studio, żeby e, wyzwolić swój prawdziwy potencjał. Moim marzeniem jest być em, kapitanem statków i gwiazdą filmową. Mm. Zejdź na ziemię, jesteś już kapitanem, prawda? <laughs> Jeśli ten statek się nie ruszy, spowodujesz mnóstwo kłopotów. Och, droga córko. Um, ty dzielisz swój czas e, i obowiązki pomiędzy byciem liderką sali, a, e, człon-, a byciem członkinią swojego zespołu, prawda? Też potrafię to zrobić. I idzie. Więc widzimy, Roxy okazała się być e, liderką sali e, Virbank. A tamten gościu to jej ojciec. A! Ty, ty głupi, głupi, a, głupi głupku. <laughs> Coś takiego. Em, em, robienie podwójnego obowiązku nie jest problemem, ale on, ale ty sprawiasz problemy ludziom. Um, mm, nie dawanie możliwo-, nie dawanie możliwości podróży ludziom, którzy chcą wyruszyć, e, tylko dlatego, że e, no, jesteś egoistą, jest niewybaczalne. Coś w tym stylu. E, idę do gymu. <laughs> No, wiecie, coś takiego dziwnego ona powiedziała. W każdym razie jest zła za to, że jej ojciec jest egoistą i tylko dlatego, że on chce być gwiazdą filmową, nie będzie prowadził statku. E, jeszcze się dowiemy, <laughs> tymczasem chodźmy do centrum Pokemon, bo chcę wyleczyć Poki. Tak, i zobaczymy.
Aha, dobra, kulka nie jest zła. W ogóle dzisiaj jakoś zimno jest, nie wiem dlaczego. Pochmurno i w ogóle. E, Im więcej masz odznak, tym więcej przedmiotów możesz kupić w sklepie. Nie wiedziałem tego, ja też tego nie wiedziałem, dopóki kiedyś tam przypadkiem nie natrafiłem. Tak prawdę mówiąc. E, jakieś nowe achiki? Hmm. Pokémon Center Fun pewnie za e, ten. E, pewnie za leczenie się w centrum Pokémon. Tak. Um. <laughs> Wiele razy tutaj się leczyliśmy, więc dostaliśmy achika. Widzicie, takie fajne. Um. Słuchaj, podejmij się wyzwania przeciwko trującym Pokemonom trującymi Pokemonami. Przynajmniej to powiedziała mi Roxy. Roxy jest liderką sali. Gra na instrumencie. Super! No. Hej, mam do ciebie kilka pytań. Jeśli... O, to było też w White, chyba wam mówiłem, że to jest też w, w Black and White dwa. Pamiętacie, wtedy też nas pytała, chyba taka sama dziewczynka nawet. Gdzie wolisz się bawić? Um, w, w domu czy na dworze? Eee, na dworze. Rozumiem, rozumiem. Um, co wolisz? Rzeczy, które wiedzą wszyscy, czy rzeczy, których nie wie nikt? Rzeczy, których nie wie nikt. Och, naprawdę? Wydaje mi się, że jesteś naprawdę ciekawski. Jestem. No, jestem takim plotkarzem trochę, <laughs> prawdę mówiąc. Dobra, ee, kupimy ze dwa pokebole. Przydadzą się. Kupimy ze cztery antidota. Antidota to się tak odmienia? W sumie nie wiem. Uuu, i stać nas tylko na trzy super potiony, więc jolo. Hmm, a coś możemy sprzedać? Y, czekaj, nie. E, zobaczmy. No, sprzedajmy ten shit, bo ja z tego nie korzystam. I jeszcze chciałem zobaczyć, co jest w tym sklepiku. Hmm. Aha. Nie ma e, T M-ów, ale jest ok. Dobra, więc wyjdźmy stąd i zwiedźmy Virbank. Uuu, i pada deszcz, patrzcie, ale fajnie. O, i jakiś, jakaś anomalia, widzicie? Wodna. Jeszcze żadnej ano- anomalii w tej serii nie spotkaliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest liczba pokeboli, które, które możesz trzymać przy swoim pasie. Zawsze możesz brać ze sobą maksymalnie sześć Pokemonów. Ciekawe. A ty co powiesz? Mój medal jest naprawdę ładny, nieprawdaż? Tak, i mówi tu o medalach. Ogólnie tutaj na początku gry są jacyś tutorialowcy głównie. Audino! O! Właśnie, w Black and White dwa bardzo dużo Pokemonów jest w różnych miejscach, które łażą yy, z dala od Pokebola i to jest super. O! Brrm, brrm. Audino jest urocza. Co powiesz?
Ach, chcę się dostać do Pokestar Studio najszybciej jak to możliwe. Chcę, żeby moja słodka Audino była w filmie. Tak, zobaczycie prawdopodobnie w tym następnym albo jeszcze następnym odcinku, o co chodzi z tym Pokestar Studio, bo trzeba tam iść niestety. Kiedy Pokemon ewoluuje, jego wygląd się zmieni i stanie się silniejszy. Jeśli powstrzymasz Pokemon od ewolucji, e, nauczy się szybciej różnych ruchów. To też prawda. I otrzymujemy Poketo i jest to przedmiot, który podczas walki pozwala nam e, zawsze uciec, no, z walki dzikiej. E, bo Pokemon zajmie się e, tą zabawką. Takie sweets. O, i Watchog. Hok! I widzicie, Virbank jest w sumie takim trochę brzydkim miastem, bo są tutaj jakieś, widzicie, dźwigi, takie ogólnie portowe się wydaje. Znaczy nie wydaje się, tylko jest miastem portowym i jakieś graffiti. Ten Watchog był ze mną, odkąd się urodziłam. Jego zdolność, em, celne oko pomogła mi wiele razy. I jakąś tutaj mamy e, gitarowczynię. <laughs> Banda Roxy! Em, ostatnio ciężko kupić bilety na ich koncerty. Może niedługo wybiorą się na, e, nie wiem, jak to się mówi, na takie, wiecie, world tour, że kon-, ten zespół idzie na cały świat i koncertują, nie wiem, jak to się nazywa, ale... Oj, sorry. Ale właśnie ona ma nadzieję, że y, zespół Roxy niedługo się wybierze w taką. Dziecko, czy wiesz o Battle Box? Dobra, to też jest ten, takie coś, że można ustawiać różne teamy Pokemonów w P C, których najczęściej używamy i potem od razu je brać i tak dalej. Co robicie? Jesteście podejrzani. Najpierw włącz swój C-Gear. Mhm. I ty mówisz to samo prawie. Ale po co mi to? I tak na Desmumej wam tego nie pokażę, więc przykro mi. A ty co powiesz? E, statek do Castelli stąd wyrusza. Hmm. Mhm. Czyli, że ten statek może nawet em, ruszyć przez statki, które są zbyt... przez morza, które są zbyt ciężkie dla Pokemonów. Em, jeśli szukasz kapitana, jest w Pokestar Studio. Jego córka Roxy jest e, liderką sali oraz em, liderką zespołu, wiesz? Mm. Aha. Powiedział, że chce być jednocześnie kapitanem i aktorem. W ogóle jak on wychodzi z tej lady, ona jest tak jakby zamknięta. Hm. Tak więc widzicie, w ten sposób dostaniemy się do tej części Unovy. Z Virbank wyrusza statek do Castelli. Więc tak właśnie się tam dostaniemy. I od tamtej pory już będzie tak naprawdę trochę jak w Black and White, stare miejsca i tak dalej. Dobra, co powiesz?
E, trująca, nie wiem, intens? Trująca intensywność Roxy. Kłuje, kłuje, kłuje. Ale wiesz co zrobiłem? Złapałem dzisiaj e, Magnemite'a w kompleksie i było w porządku. Tutaj dam ci te pokebole, więc złap Magnemite'a albo coś. <laughs> Pokebole nam dał, więc fajnie. Aha, i tutaj jest Gym, mogę wam pokazać. E, liderka Roxy, trujące dni, trująca na scenie. Tak więc możemy się już domyśleć, że Roxy będzie trującą liderką. I to jest bardzo fajne, bo do tej pory był tylko jeden lider em, typu trującego. Był to Koga w pierwszej generacji lub e, jego córka w drugiej generacji. Albo na odwrót, nie pamiętam już. Tak, bo w drugiej generacji Koga był w elitarnej czwórce, więc, więc bardzo się cieszę, że... O, i teraz dostaniemy ten, bo po raz pierwszy znaleźliśmy w śmietniku item. Um, I właśnie bardzo fajnie, że przypomnieli sobie o tym typie. Co tam w przedszkolu? Hmm. Aha. Moje Pokemony były słabe, ale potrenowałem je w kompleksie i są bardzo silne. Bardzo ciekawe. Co powiesz? Trenerzy! W przypadku, gdy twoje Pokemony się oparzą, proszę użyj tego. I daje nam Burn Heal, czyli przedmiot, który leczy oparzenie, ale raczej rzadko się Pokemony oparzają. Tak, i kiedy Pokemony są oparzone, to również spada ich atak drastycznie, tak jak na przykład w przypadku paraliżu. O! <laughs> Poszłaś w tej samej chwili co ja. W przypadku paraliżu drastycznie spada ich szybkość. Co powiesz? Mhm. O magicznym przedmiocie Repel, który odstrasza dzikie Pokemony. Aha, i że tutaj ci ludzie sprzedają inne przedmioty. Mm, to wiemy. Dzięki. Pianinko. Chyba. A ty? Dzieci uczą mnie wielu rzeczy, więc to one są moimi nauczycielami. Pokemony też są twoimi nauczycielami. O Boże, jak słodko. Mm. O, szafa pełna dóbr pokemonowych. Uhuhuhu. Jakieś krzesło elektryczne. <laughs> Dobra, wyjdźmy stąd. E, więc e, tak, wow, ścinka. Wow, mocna ścinka. Dobra, weszliśmy na teren e, kompleksu Virbank. I zobaczmy, co tutaj jest. E, kompleks Virbank, gdzie ogień spotyka się ze stalą. To jest takie, taka aluzja. Jeszcze zobaczycie, o co chodzi. I X Accuracy, tam chyba też jest jakiś ukryty item. Albo nie. Tutaj Audino często wyskakują, więc może zaraz ją zobaczymy. A ty? Jo! To jest dobry, dobra umowa. Dlaczego nie wymienisz się swoim Pokeballem za mojego Great Balla? Spoko. Tak, ciesz się Great Ballem. Tak, i raz dziennie możecie tu przychodzić i wymieniać swojego Pokeballa na Great Balla. Więc takie fajne w sumie. E, można łatwo zarobić, bo te Great Balle można sprzedawać, ale to jest taka mizerna robota, że nie radzę. Znaczy nie próbowałem, ale tak mi teraz przyszło do głowy. Dobra, wiecie co? E, chciałbym znaleźć Audino, więc pochodźmy chwilkę, zaraz wejdziemy, bo to jest taki przedsionek jakby kompleksu Virbank, więc Zobaczymy. No come on. Jeszcze deszcz pada, tak klimatycznie tutaj jest. Ta muzyczka jest niesamowita. Tak i tutaj gdzieś było miejsce na użycie cut ogólnie. Zobaczymy potem. No come on. No dobra, to nie, zaraz spotkamy jakąś Audino. Tak, muzyczka się zmienia, tutaj był chyba ten cat. Tak. Tutaj jest drzewko, które możemy ściąć, ale na razie nie mamy um, H M Cut. Czekajcie, bo tutaj coś chyba jest. Nie. Okej, no to wchodzimy głębiej. Co powiesz? Hej, trenerze! E, wygląda na to, że masz e, całkiem energetyczne Pokemony ze sobą. Mogę cię poprosić o przysługę? Ym, muszę rozgrzać swoich pracowników, którzy są w tym kompleksie. Co powiesz? E, pomożesz dobremu znajomemu? Pewnie, pomożemy. Tak, właśnie to lubię słyszeć. Em, są tutaj y, nowi pracownicy. E, tak, i mamy, jest ich trzech i mamy ich rozgrzać właśnie. To jest taki subquest, za to dostaniemy jakiegoś T M-a, więc why not? Dobra, ale najpierw trener, bardzo fajna jest ta lokacja w ogóle. Okej, czas na bitwę Pokémon, zaczynajmy. Dobra, nie wiem jakiego Pokemona mam z wierzchu, chyba Maru. Masahiro, oh my god. Hmm. I ma Lili Papa, dobrze, sorry, mus-, muszę wyglądać za okno, bo coś mi tam hałasuje. Dobra, i widzicie, że mają całkiem wysokie poziomy, więc sobie potrenujemy i jako że pada deszcz, to wodne ruchy będą miały o pięćdziesiąt procent większą moc, więc zabijemy go prawdopodobnie tym Water Gunem, bo jeszcze stab dochodzi, czyli moc jest zwiększona dwukrotnie. No, nie zabiliśmy go, ale widzicie, jest bardzo fajnie. W sumie ciekawe, czemu pada deszcz. O nie, potknął nas. Mówi się, trudno. Właśnie, być może Maru ewoluuje w tym odcinku. Nie jestem pewien, ale maybe baby. Zyskuje piętnasty poziom. Bardzo fajnie, Boże, po tej kulce mi się strasznie odbija, sorry. Tak, więc Masahiro pokonany i zaraz wejdziemy do trawki szukać nowych członków drużyny, ale najpierw przejdziemy po tym. Wow. I zabijemy, <laughs> znaczy zabijemy, e, zajmiemy się tym e, pracownikiem. Jeden z trzech, więc zobaczmy. Isaac. <laughs> Binding of Isaac. O! I mamy nowego Pokemona, którego można tutaj spotkać, ale e, to powiem wam zaraz. Magby jest Pokemonem typu ognistego z drugiej generacji. Jest to preewolucja Magmara, a Magmar z kolei poprzez wymianę, kiedy trzyma Magmarizer, ewoluuje w Magmortara. I o ile jest to całkiem dobry Pokemon, to wygląd Magmortara jest tak odrzucający, że ja nigdy w życiu bym go nie trenował. Magmar ogólnie wygląda, jakby był naćpany. Cała ta rodzinka. Ale Magby jest Pokemonem ekskluzywnym dla wersji Black dwa, a w wersji White dwa możecie tutaj za to spotkać Elekida, czyli takiego jakby partnera Magbiego, który ewoluuje w Electabuzza i tak dalej, Electivire. Oba Pokemony są dobre.
Yy, pamiętam, jak um, grałem sobie w White dwa, to właśnie złapałem tutaj e, Elekida i ewoluowałem go w bardzo fajnego mm, Electivire'a i był bardzo dobry. Więc tak. Ale Magby pokonany i Koffing, kolejny Pokémon, którego zapewne znacie. Koffing jest Pokemonem typu trującego z pierwszej generacji, ewoluuje w Weezinga. W anime miał go James i stąd możecie go kojarzyć. Um, no i co? Koffing był też bardzo często pokazywany w różnych trailerach Black and White dwa. Oraz, no cóż, po prostu wszystkim aż ślinka pociekła na jego widok i wszyscy się rzucili, żeby go trenować. Też można go tutaj złapać. I jakoś nawet ja, jak go zobaczyłem w tym trailerze, to jakąś taką e, dziwną nostalgię poczułem i zachciałem go trenować, mimo że nigdy go nie trenowałem. No i w końcu go nie trenowałem, ale całkiem fajny Pokémon. Zna kilka niebezpiecznych ruchów, jak na przykład eksplozja, czy nie wiem, Sludge Bomb. Może poznać dużo ruchów, ogólnie Flamethrower nawet, więc... Znaczy poprzez T M-a, ale zawsze. Dobra, Maru ma już szesnasty level, bardzo ładnie, ale niestety jest otruta, ale to zaraz, zaraz naprawimy. Isaac pokonany, jeszcze zostało nam... Kurczę, znowu nie sprawdziłem. Hmm. Wiecie co, ja zrobię cięcie, zobaczę, ile to nagranie już trwa, żeby sobie obliczyć, ile jeszcze mam nagrywać, więc moment. Okej, już mniej więcej wiem, jakieś dziesięć minut jeszcze zostało. Przy okazji sobie dolałem pićka. O, a więc tak, um, o, mamy T M Thief, jest to ruch typu mrocznego, dosyć słaby, ale jeżeli użytkownik nie trzyma żadnego przedmiotu, a przeciwnik tak, to możemy ukraść mu ten przedmiot. Dlatego nazwa Thief, czyli złodziej. Dobra, e, chodźmy tą rurą, sorry za zadyszkę, ale biegłem po schodach. I zagadajmy do, do tego drugiego pracownika. Mitchell. E, Mitchell to chyba nazywał się tak bohater w, w Eerie Indiana, następny wymiar. I chyba Eerie Indiana normalnym też. Taki serial stary. Dobra, więc Patrata zabijmy, zapomniałem uleczyć Maru, to się zaraz naprawi. Liru. No, myślę, że Maru ewoluuje i to zaraz, bo na siedemnastym poziomie już to będzie chciała zrobić. Ale to dobrze. Znaczy, Duot nie jest, ani Samurott nie są tak fajne jak oshawott, ale już trudno. Eee, I Elekid. Um, dobra, wiecie co, może spróbujmy Rio. Why not? Rio też potrzebuje trochę expa.
Nie możemy dyskryminować naszych Pokemonów, chociaż w sumie mają taki sam poziom. Tak, Elekid jest właśnie tym Pokemonem, o którym wam przed chwilą mówię, mówiłem. Jest to Pokemon typu elektrycznego i jest Pokemonem z drugiej generacji, analogicznie jak Magby. E, ewoluuje w Pokemona pierwszej generacji, czyli Electabuzza, a tamten, kiedy trzyma Electrizer, ewoluuje poprzez wymianę w Electivire'a. Skomplikowane może się wydawać, ale aż takie nie jest. A Elekid ewoluuje w Electabuzza na trzydziestym poziomie, Magby też. No niestety Static oczywiście nas siekło. Coś pecha mamy do tych statusów. Hmm. Kurczę, napiłem się tej zimnej coli i mnie od razu gardło zaczęło boleć. Hmm. A nie chcę być chory, bo nie będę mógł wam nagrywać. A tego chyba nikt nie chce. Dobra, uleczmy nasze poki. Yy, niestety nie mamy, a nie, mamy. Dobrze. I potion. Tak, dziękuję. No i co, idziemy dalej. Zaraz do tej trawki pójdziemy, spokojnie. Mm, ale chcę jeszcze właśnie um, zaliczyć wszystkich <laughs> trenerów. Wiem, że to ktoś mi wypomknie, wypomknie, wypomni w komentarzu, że to powiedziałem i będzie ohoho, dużo łapek i swag. <laughs> Dobra, kolejny Patrat. Nie ma tu zbyt e, dużego wachlarzu, wachlarza Pokemonów. No ale cóż. Przynajmniej wśród trenerów, bo złapać można naprawdę kilka fajnych, więc zobaczymy. Prawdopodobnie złapiemy tych członków drużyny w następnym już odcinku. Eee, ale jeśli zdążymy teraz, to nawet fajniej, bo chciałbym je potrenować jeszcze. Zobaczymy. Dobra, Sand Attack. Na szczęście Maru to nie rusza i trafia w Patrata. Więc gratulujemy Maru. Jeszcze jedna walka i... znaczy jeszcze jeden Pokemon i prawdopodobnie wbije ten siedemnasty poziom. Dobra, zeskoczmy tutaj do tego ostatniego workera i zobaczymy. Nathan. Nathan to mój kuzyn, oho, ho, ho. I ma Riolu, więc fajnie. Zobaczymy chyba pierwszą ewolucję w serii Black dwa, więc fajnie. E, na szczęście pada ten deszcz, więc e, żaden Pokemon nie jest tutaj zbytnim wyzwaniem. O ile nas nie sparaliżuje ani nie otruje, to naprawdę nie ma się o co martwić, a Riolu nie może zrobić żadnej z tych rzeczy, chyba że miałby Force Palm, ale wiem, że nie ma, bo nie ma piętnastego levela. A widzicie, sztuka dedukcji. Dobra, Maru wbija siedemnasty poziom i będzie chciała poznać ruch Razor Shell. Jest to e, ruch sygnaturowy dla mm, Oshawotta. Bardzo dobry, fizyczny, o mocy siedemdziesiąt pięć, a jak widzicie e, celności dziewięćdziesiąt pięć. Dodatkowo może obniżyć obronę przeciwnika. Więc zamiast Tail Whip yy, się nauczymy, bo chciałbym zachować Water Gun jako ruch specjalny na Pokemony, które mają dużo obrony na przykład i tak dalej. Dobra, i Lillipup. Zobaczmy, jaką animację ma Razor Shell, bo ma zmienioną. W Black and White miał trochę brzydszą, a tutaj ma taką H D powiedzmy.
Ostra muszla, bardzo fajnie wygląda, jak widzicie mocą też nie... Znaczy, brakiem mocy też nie grzeszy. Dobra, więc dajmy Maru ewoluować. Trochę mi szkoda, bo naprawdę jest fajnym oshawotkiem. No ale cóż, pierwsza ewolucja w naszej serii. Czy się czy cieszycie? Ja też. Niestety, niestety nie zmienili w żaden sposób wyglądu ewolucji Pokemona w tych grach. Szkoda. O tak! No i Maru ewoluowała w Duota. Tak on właśnie wygląda. Też ma nową, fajną animację, tak tymi muszlami wywija. O. I jest bardzo dobrym pokiem. Sam urok niestety psuje ten, tą całą rodzinkę moim zdaniem. Dobra, wybiliśmy już wszystkich pracowników. Zobaczmy jeszcze Maru. O, to słodkie. Dobrze, i zmienimy w takim razie Pokemona na Rio, bo chciałbym mu dobić trochę szczęścia, może w końcu ewoluuje. O, i zaatakował nas jakiś dziki Pokemon, zobaczmy. No, oczywiście Patrat, <laughs> ale możemy go w sumie ubić, nie ma jakiegoś tam strasznie niskiego levela. O, nie quick attack, ale trudno już. Hmm. Forms, po, forms. <laughs> Kurczę, ja coś wymówić tego nie umiem. Dobra. Um, no i co, zostało jeszcze tu kilka trenerów. Aha, jeśli wypełnimy e, listę habitat, czyli środowiska, <laughs> sprawdziłem co to znaczy, e, i pójdziemy do niej, to ona nam coś da, więc spróbujemy. A ty co powiesz? Pewnie będę twoją przeciwniczką. O, i ma Wubata, nowego Pokemona, więc fajnie. Daja. Dajesz, Daja? Ha, ha, ha. <laughs> Żartuję. Dobra, oto Woobat, Pokemon nietoperz typu psychiczno-latającego z piątej generacji, poprzez szczęście ewoluuje w Swoobata. W pierwszej serii z Pokemon White e, trenowaliśmy go, była to nasza awka, jak pamiętacie być może. E, całkiem fajny, ja go uwielbiam, jest po prostu taki słodziutki. Mimo że niektórzy sądzą, że nie jest słodki, ale ja nie lubię niektórych. <laughs> Nie jest uroczy. E, to był jeden z pierwszych Pokemonów piątej generacji, jakiego wyjawiono i od razu się w nim zakochałem. Po japońsku nazywa się Koromori, a Swoobat Kokoromori, więc te. Dobra, ale żadne wyzwanie dla Rio. Jak zresztą każdy Pokemon, oho, ho, ho. Dobra, więc Rio wbił siedemnasty poziom.
Who's that Pokemon?
I tak. Dobra. E, został nam jeszcze chyba jeden trener w tym miejscu, więc e, do niego pójdziemy. O, i coś nas zaatakowało, może... Tak, jest to Pokemon, którego chcę złapać właśnie. E, niektórzy z was się domyślali, jakie Pokemony chcę złapać w tym miejscu. I niektórzy z was trafili oba.
Um, znaczy jeden użytkownik, Ciastek X trzydzieści mianowicie, mianowicie. E, więc tak, Growlithe jest Pokemonem typu ognistego z pierwszej generacji. Poprzez użycie na nim Firestone ewoluuje w Arcanine'a. I jest to podobno pies, ale bardziej wygląda jak taki tygrysek, lew, coś w tym stylu. E, jest świetnym Pokemonem, trenowałem go za pierwszym razem, kiedy grałem w Black dwa, albo jak grałem w White dwa, nie, w Black dwa chyba, nie pamiętam już dokładnie. Um, jest świetny i jeszcze coś wiem, e, aha, że nazwę go, <clears throat> pamiętacie, a to zaraz wam powiem, jak go będziemy nazywać, bo nie wiadomo, czy uda mi się go złapać nawet. E, bardzo dobry Pokemon w każdym razie, <clears throat> coś miałem jeszcze powiedzieć o nim, ale zapomniałem, jest słodziutki, zobaczcie, o. Zobaczymy. Uczy się wielu dobrych ruchów i w Black and White dwa e, mnóstwo Pokemonów miało e, zmienionych moveset, żeby niektórych ruchów uczyły się wcześniej. Więc fajnie, a złapmy go w Great Balla, YOLO. Swag i te sprawy. Miejmy tylko nadzieję, że Growlithe będzie miał dobrą naturę. Tak, i niektórzy wymawiają jego nazwę jako Grau, Growlithe, jakoś tak, a to przez anime, przez polską <laughs> wersję anime, która źle wymawiała ten, e, tą nazwę. E, tak naprawdę e, to jest połączenie słów Growl i, i coś tam jeszcze, więc powinno się to czytać Growlithe. Taka moja notka. Dobra. Growlithe złapany, więc super, jest facetem, <laughs> więc nie będzie faila z płcią. Pokemon piesek. Jest ekstremalnie lojalny dla swojego trenera. Już, już, już musimy kończyć odcinek, więc tylko go nazwiemy. Tak, pamiętacie jak w, pierwszy, w Pokemon White w komentarzach ktoś mi kiedyś zaproponował, żebym złapał jakiegoś Pokemona i nazwał go Ryan. Po japońsku znaczy to lew, a ja od razu wpadłem w nerdgazm i powiedziałem, że na pewno nazwiemy tak Pokemona w Black and White dwa. Już wtedy wiedziałem, że tak nazwę mojego Growlithe'a. Nie pamiętam dokładnie, co to był za użytkownik, więc jeśli możesz się zgłosić, to będę bardzo wdzięczny. Dziękuję ci, bo to jest super imię i bardzo będzie pasować, więc Ryan dołączy do drużyny. Bardzo mi się podoba to imię. I zobaczmy, jaką ma naturę. Ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Brave! Uuu, to jest bardzo dobra natura dla e, Growlithe'a. Znaczy, powiedzmy, e, cierpi na tym szybkość, ale zyskuje ataku dużo. E, on ma dużo więcej ruchów fizycznych niż e, specjalnych, więc bardzo fajnie. E, Flash Fire. Hmm. Wiecie co, ja jeszcze zobaczę, być może złapię innego Growlithe'a, ale to między odcinkami jeszcze nas coś zaatakowało. Koffing. Dobra, wiecie co, złapiemy was już w następnym, w następnym odcinku, bo wypada naprawdę ten kończyć, więc uciekniemy z tej walki.
Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku Let's Play Pokemon Black dwa. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą. Jeśli podoba wam się nowy członek drużyny, to też to wyraźcie. Czymś, <laughs> nie wiem czym dokładnie, ale e, wykażcie się. No i dziękuję. Do usłyszenia następnym razem w Let's Play Pokemon Black dwa. Trzymajcie się i pa pa!
'Cause I'm bleeding out. So if the last thing that I do is to bring you down, I'll bleed out for you. So I bare my skin and I count my sins and I close my eyes and I take it in and I'm bleeding out.